Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a przed wami siódmy odcinek Bully Scholarship Edition.
I shall maim thee!
Tak więc, jakie mamy plany na dzisiaj? Zrobić kilka misji fabularnych, o ile się pojawią. Jak widzicie teraz nie ma żadnej. Jest jedynie koszenie parku i Paper Road Intro. Co już wiem, że to jest po prostu roznoszenie gazet po osiedlu, po miasteczku. Coś w tym stylu. O ile mi się wydaje dobrze, że lekcje się zaczynają o dziewiątej, więc nie ma sensu iść na piętnaście sekund do miasta. Tak więc odnowimy sobie życie, bo jest tylko połowa paska yy, zapełniona.
I love carbonated caffeine.
I co, nie zapełniło się? Nie wiem, jak te kole działają. Niestety tyle nie starczyło. Dalej mamy połowę paska yy, pustą i... Aha, dobra, dobra. Nie w tym budynku jest lekcja. I będziemy musieli za niedługo też pewnie dokupić jakieś tam jedzenie albo coś. Jestem ciekaw, co tu jest.
That's not trash.
Co tu jest? To jest inne wejście do szkoły. A, dobrze wiedzieć. W razie ucieczki będzie dobre, właśnie dobre miejsce na wyjście przed ochroniarzami. A teraz mamy w nowym budynku lekcję. Zobaczymy, co to będzie. Bo... O shit, chcę biec. Zobaczymy, co to będzie. Przejdziemy sobie tędy.
I think the alleyway is on the verge of total nuts.
I lekcja tech. Technika jeden, fajnie.
Jim, go stand over by the bike workstation.
Wait, I don't get to work on cars?
Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
Okej, czyli będziemy do-, naprawiać w bajku zamiast w, w samochodzie. Dobra. W tą stronę
Not too shabby, Hopkins.
jest. Teraz spamujemy S.
I guess you're not useless.
Spoko. I w tą stronę.
You have some real skill there, son.
No i tyle. Proste. Będę lubił lekcje techniki, bo są strasznie proste, a poza tym dostaliśmy to. Nie wygląda zbyt okazjonalnie jakoś e, niesamowicie, ale za to bez wątpienia się przyda.
There we go. Done.
Pewnie niektórzy się zastanawiają, albo i nie, skąd to wszystko wiem, mianowicie jeszcze raz podchodzę do nagrania tego odcinka, ponieważ wcześniejsze podejście było strasznie flegmatyczne, co chwilę robiłem jakieś faile i nawet, wiecie, faile to jeszcze nie jest problem, ale to po prostu tragicznie się oglądało. Więc myślę, że lepiej będzie to powtórzyć. I idziemy zarobić. Myślę, że tam nie będziemy szli na razie na boks. Może za chwilę. Zobaczymy jedną z sposobów, jeden ze sposobów zarabiania tutaj. Widać, że częściej będziemy na rowerze jeździć. To jest naprawdę szybsze od um, deskorolki. I zobaczmy przy okazji, co jest tutaj. Pyk.
I got a job that only you can help me out with.
Nie, na razie. A co ty chcesz? Dostajesz jedzenie. Nie, ja chcę dostać kasę za dostarczenie papieru. Najprawdopodobniej za niejednorazową robotę dostaniemy więcej kasy.
Hey, kid, you want to earn some money delivering papers?
Sounds all right.
Okay, get the papers and deliver them all, but don't be late.
Spoko, dostarczamy gazety do... O! Dostaliśmy służbowy bike. Spoko, mamy trochę mało czasu. Okej, tu bierzemy gazety. No, spoko, wiem. Mamy newspapers. Teraz trzeba podostarczać. Nie w ciebie. Tu, pyk. I tam już się przejdziemy. Tak, aj shit, kamera szaleje. Staniemy tutaj. Zejdź. Za pierwszym razem zwaliłem tą misję, bo rzucałem tymi gazetami gdzie bądź. Dlatego tym razem postaram się to zrobić porządnie. Świetnie. Już się nam lekcje zaczęły, więc zaraz po tej robocie się przejedziemy. I zejdź. Już nas szukają, gadam. No zejdź, proszę. Powiedz, że nie wyrobimy. Może tak będzie szybciej. Bo nie wyrobimy, nie zdążymy na czasie. Pyk. Goddammit, nie zdążyliśmy. O, Jesus Christ. Jednak to nie jest takie proste, jak myślałem. No dobra, już wiem, że przegrałem. Teraz pójdziemy za ten budynek do przystanku autobusowego. Myślę, że będziemy jednak zarabiali w inny sposób niż dostarczanie gazet. No najwyżej jak jeszcze będę miał wprawę. Może właśnie... Może nie musieliśmy schodzić w ogóle z tego bajku. Bajka?
A teraz wiem, jaka będzie misja. Będzie to nowa misja. Więc warto ją pokazać. Warto się po prostu na nią nie spóźnić.
Excuse me, but I know
Chociaż w sumie już się na nią spóźniliśmy. Ale warto ją nie przegapić. Oto, to miałem na myśli. Pyk. I idziemy na pierwsze piętro, na koniec korytarza, gdzie mi się też wydaje, że mamy lekcję... Yy, Demet, no daj mi dojść do lekcji, gdzie mamy też lekcję sztuki. Fotografia jeden.
Welcome to photography class. I'm Miss Phillips.
Z tą samą babką, co mamy właśnie sztukę.
I'll be handing out your cameras and first assignment in a moment.
Czy tam plastykę, nie wiem. Co to tu mamy zrobić zdjęcia takich oto flag. Jest ich pięć. Tak, jest ich pięć na tym terenie.
Freaking beat!
I mamy na to w miarę dużo czasu.
That hack doesn't know
Więc myślę, że nie powinno być problemu. I pyk. Dobra fota. Czyli to już mamy z głowy. Jedna flaga jest koło akademiku dziewczyn. O, tutaj, zejdź, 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 zejdź. Dobra, czym się schodziło, <laughs> zapomniałem zupełnie. Ym, z drugiej strony trzeba iść. Aparat. I zobaczmy, może będzie wystarczająco dobrze? Tak jest. Ym, cofamy. I teraz idziemy do biblioteki. No, w tamtą stronę. Tak trzeba zrobić. Spoko, jeszcze nieładna pogoda, będą gorsze zdjęcia. Na szczęście to nie wpłynie na nasz, nasz, um, nie wpłynie to na to, czy przejdziemy, czy zdamy tą lekcję, czy nie, na szczęście. Tu na górze. Dobra. Starczy tak? Starczy tak. Czasem trzeba jeszcze przybliżyć, na szczęście tym razem sobie odpuścili tą konieczność. Teraz idziemy do budynku, do budynku po lewej.
Time.
Tak, na desce. Sąsiad lud. Wszyscy chyba uciekają przed deszczem. Ojej, znowu na niego wpadłem. Wcześniej jak pierwszy raz przechodziłem tą misję, tak samo było. Bo by się po prostu ustawił. Miejmy nadzieję, że stąd starczy. Aparacik.
You're poor and ugly.
No dud, suń się stąd. Czego kozaczysz? Kolejni na mnie wpadają, idioci.
No bidets in the bathroom.
You don't belong here. Wkurzają się, bo nie jestem jednym z nich.
Did your mom dress
Nie, deska sobie, deskę sobie tym razem odpuścimy, przebiegniemy się tu kawałek. Mamy mnóstwo czasu, jak widzicie po lewej stronie. I mamy tutaj, więc sobie walniemy pyk. Starczy z takiej odległości? Zła, tak właśnie myślałem. Tak więc trzeba przybliżyć. Jest dobra fota. I wychodzimy. I wracamy sobie do naszej klasy. Szkoda, że nie ma muzyki. To jest właśnie dziwne w tej grze, że czasem ta muzyka znika, to że po
Think there's a little
Just look down.
prostu się wyłącza. Tu chyba można też wejść do szkoły, miejmy nadzieję, że to nie jest jakieś super tajne przejście. Tak jest.
This out!
I'm sorry for what I...
Jak zwykle bullies wkurzają kujonów. I z ponad połową czasu wracamy do naszej sali, żeby dostać zaliczenie.
Nice work, Jimmy. You're quite the photographer.
Jakie dostaniemy bonusy? Mianowicie całkowicie bezużyteczne, ponieważ teraz możemy przeglądać nasze zdjęcia w menu pauzy.
All right.
Są jakieś misje? Nie. Czyli możemy...
Out here.
Nie. Możemy zrobić sobie misję taką.
Okay, now all we gotta do is get back to the library.
No niech będzie.
Have you ever been to Woolworth?
Yep, I'm game. You just bumped into me.
Chodź tu ze mną.
Huh?
No idziesz, nie idziesz?
Popularity is one insult I'm glad.
Hey!
Będziemy musieli tak wolno iść, no cóż. Miejmy nadzieję, że jak tym razem wyjdę ze szkoły, no to... To nie wpłynie. Znaczy to po prostu ostatnio się anulowało. Zaliczyło nam, że sfailowaliśmy tą misję. Miejmy nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Patrzę na minimapce, czy on przypadkiem nam jakoś się nie oddala za bardzo. Jesteś blisko? To otwieramy. Okej, tym razem się udało bez faila.
I know I'm forgetting to do something today.
Niestety nie możemy biec, bo wtedy Algi za nami nie nadąży. Tak w ogóle odwołuję to, co mówiłem na początku, nie znałem się na tej grze i mówiłem, że mm, skiny, że modele postaci się powtarzają.
Give me a break.
Jednak nie miałem racji. Każda postać to jest oryginalna, chyba że ten to będzie Algi. To wtedy będę odwoływał odwołanie. Wyglądają podobnie, ale nie tak samo. Więc jednak popracowali nad tym.
Always try and steal money.
Starczy dotąd? piętnaście dolców. I dostaliśmy misję fabularną. I o ile dobrze pamiętacie ostatnią misję, tu właśnie ta misja nam zniknęła na jakiś czas, ponieważ nie mieliśmy kwiatków. Tak więc musimy się...
Hey, man, you need glasses?
O Jesus, musimy się udać do, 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 do sklepu.
Gosh, sorry. Hello.
O Jesus, to jest tragedia na desce.
O, tak. Musimy się udać do sklepu to, po to, aby kupić właśnie te kwiatki potrzebne i dopiero wtedy będziemy mogli zacząć tą misję. Na desce nam to troszkę dłużej zajmie, ale przynajmniej nie musimy dodawać sobie drogi do garażu. Tak więc myślę, że tym razem bardziej się to opłaca. Tu mamy market. I kupimy i picie, i... W ogóle kupimy wszystko. Kupimy to, może się kiedyś przydać, kwiatki i czeko-, y, czekoladę kupiliśmy wcześniej. Teraz kupimy jeszcze puszkę i mamy full życia. Za trzy dolce naprawdę się opłacało wszystko kupić. I teraz chodźmy do misji fabularnej. To jest całkiem niedaleko, bo jest tutaj. O, tutaj. Carnival Date.
So, this is how you treat a girl? Well, not me.
What are you talking about?
We had a date and you are three minutes late.
No, we didn't.
Yes, we did.
No, we really didn't. But look, I remembered how much you like flowers.
Oh, damn. That wasn't you. That was Darby. Well, he's late. I cannot believe he's done this to me. Oh, and those are so beautiful. Three minutes. What does he think I am? A tramp? Ugh. I hope something important happened. Like he's dead. Because otherwise, there's no excuse.
Did you say you're waiting for Darby?
Straszna dziewczyna.
Yes, I don't really like him, but he's my cousin and our family wants us to get married. You know, keep up the tradition.
Wait, marry your cousin?
You know, it used to be brother and sister until it was made illegal. My aunt has four thumbs.
Really?
Yeah, well, I'm not marrying him now. He's humiliated me.
So, uh, what do you say you and I go out and leave Darby to another cousin?
Great! You know, I'll meet you at the carnival tonight. Jimmy, I'm really starting to like you.
Okej, czyli idziemy do parku rozrywki, do wesołego miasteczka, na którym byliśmy ostatnio.
None of the stores carry the glamour magazines I want.
Tak więc wiemy, że można się pakować tędy. Tu w ogóle widzę, że bajki można kupować, naprawiać. Ale teraz sobie odpuścimy, deska będzie w tym wypadku lepsza, gdyż to nie jest tak daleko. Już jesteśmy na miejscu, więc nie było sensu brać niczego innego jak deskę. I no susie. I idziemy.
Touch me again and I'll...
Where is that crazy chick?
Hey, Jimmy! Glad to see you're on time, unlike some of my other dates. What are we For? Let's go have some fun.
Hey, wait up!
Tak więc musimy zdobyć dziesięć biletów.
You'll win me the won't you, Jimmy? I'm easily swayed by presents, you know.
Już dwa mamy z głowy, bo wygraliśmy wyścig go-kartów.
Let's play this game.
Tu jest pierwsze miejsce, gdzie możemy właśnie zdobyć to te bilety.
I'll watch.
Welcome, welcome.
Musimy trafiać tych łapaczy.
Now, good luck. You're gonna need it.
Mamy sześć piłek. Pyk. Nie trafiłem. Dammit.
Steer! Steer!
Chodźcie tu. Wiem, że tam na dole było ich mnóstwo, ale mimo to
I give my old clothes to less fortunate girls because I believe in charity.
chciałem upolować tego.
Three, and he's out!
O, już trzech, poważnie.
Better than you look, kid.
Nawet nie skumałem. Myślałem, że jeszcze jednego mam trafić. Tak więc mamy trzy kolejne bilety.
You can count on Jimmy.
I teraz idziemy... Co, nie idziesz ze mną? Muszę jakoś się z tobą czołgać, tak? No chodź tu. Okej, czyli idziemy teraz w tą stronę.
You know, I've always been strangely attracted to the socially disadvantaged.
Yy, Okej.
You people, you're just so...
Idziemy sprawdzić swoją siłę. I spamujemy altem.
You must have had a good horoscope today.
Mam nadzieję, że to starczy. Starczy. O, i są trzy kolejne bilety. Świetnie.
And that's that.
I teraz coś, czego nie próbowałem, bo wystarczyło dwa razy sprawdzić się na sile i dostawałem jeszcze te dwa bilety.
Oh, look at that comical little game. Try it, try it, try it!
A to może być coś ciekawego. Splash, splash.
You don't throw like a girl, you throw like a baby.
Zobaczmy.
You look like you throw like a girl.
Yy...
You're supposed to hit the target with the balls, Bob. Is that too tricky for you?
I trzy kolejne bilety.
All right, kid, you win.
W ogóle jakiegoś karzełka <laughs> wpakowaliśmy do wody, no cóż.
Something about this game.
Hopkins comes through.
Teraz idziemy do namiotu po nagrodę dla Pinki. Dziwne imię, ale no cóż. No i idziemy strasznie powoli, ale do celu. Tego właśnie nie lubię w grach, że trzeba się tak właśnie wolno poruszać z tą babką. Przecież ogólnie w grach mnie wkurza, jak właśnie trzeba jakoś pilnować typa, żeby go nie zgubić, albo tam masz jakiegoś vipa, który biega po całej mapie
This was so exciting.
Hey, can you lend me some money?
zamiast za tobą. Jeszcze jest oczywiście wolniejszy. I kupujemy misia. Tak w ogóle tu jeszcze można kupić kilka głów, można plakat kupić, właśnie też głów, czapeczki, buty, skuter nawet będzie można później kupić. Za nie wiadomo ile. Tylko przy misiu była cena? Tak. Na razie jest y, poza mm, zakupem. Jakiś kolejny plakat, jakiś tam po prostu głównie garderoba. Jedynie misia w tej sytuacji mogliśmy kupić i idziemy go dać Pinki.
Here's your trash. <laughs> I mean, prize.
Oh, cool! Thanks, Jimmy. It's so cute. Thanks for a great date, Jimmy.
Właśnie nie rozumiem, dlaczego tu zmieniła głos, ale przynajmniej nas uwielbia, jak widzicie.
This romance is so dangerous.
Nice work, Jimmy.
Mamy dwie kolejne misje. Mhm, idziemy do miasta. Do drugiej części miasta dokładniej. Tu jest wyjście. I w ogóle nie wiem, dlaczego znowu mamy mniej życia. Wydawało mi się, że ta puszka, którą kupiliśmy, nam odnowiła to życie. Ale no cóż. Trzeba będzie pewnie jeszcze raz kupić. Mamy dużo kasy. Ale te nagłe zakręty, to jest straszne. Chyba że sobie weźmiemy tu właśnie, wykorzystamy, że jest garaż. Tak mi się wydaje, że jest garaż. Bo nie będziemy tu kraść czegoś.
Listen, pal, help a poor desperate fella out.
Nie, chcę zrobić misję fabularną. Na razie odpuszczę sobie gadanie z tobą. Chyba co chcesz?
I don't know.
Co chcesz?
I love crabs.
Jakieś kraby mam znaleźć. Nie chce mi się tego szukać. Okej, tak się przyspieszę. Zawsze zapominam, że tu trzeba W spamować. I myślę, że to będzie bardziej skuteczne niż jechanie deską, która jest strasznie ciężka do kontrolowania po prostu. Przejdziemy koło szkoły, ale nie wchodzimy do niej, idziemy do misji w drugiej części miasta. Policja ten ścigała tamtego rowerzystę, no cóż. Jak widzieliście, nie był zbyt szybki. I teraz idziemy w tą stronę i tu już mamy misję.
Jimmy, can you help me?
Nie, nie pomogę ci.
Hey, kid, wanna help me find my lost vacation?
Pilsy później ci poczeka. Na razie mamy Panty Raid.
Evening, sir.
You, boy, what do you think you're doing?
Nothing. What about you?
Well, I'm, uh, uh, I, I'm looking for naughty boys. I, I mean, I'm looking for naughty boys in the wrong parts of town. I, uh, what I mean, Hopkins, is that I'm glad to report that in that disgusting store, I did not find one naughty boy. Not one.
Well, that's good, sir, because filth like that can really rot a young man's mind.
Exactly! That's why I got this research, to check on the dangers.
It's good to see a teacher so dedicated to his work, sir.
Thank you!
No problem.
But I'll tell you, Hopkins, I'm quite worn out with all this work. I don't uh, suppose you could do me a favor.
What?
Well, uh, how do I put this? I'm in charge of the laundry this week, but I got so carried away with my research that I forgot to collect it all at the same time. <laughs> It would be embarrassing to ask for it now. Oh, uh, maybe you could help, but you'll uh, have to be discreet.
Discretion is my middle name, sir.
Great! So go and collect all the dirty laundry from the, uh, girls' dorm.
Okay.
And if you get caught, I know nothing about it.
I won't say anything, sir. In fact, I'll make it clear that I never saw you coming out of an adult store clutching illicit magazines.
Good boy! Now hurry up and bring them to me by the school gates, but shh.
Okej, czyli mamy misję ninja, w której możemy...
I'll see you soon, Jimmy.
Jest. Możemy się przejechać świetnie.
Rome wasn't built in a day, but I've faxed my resume every day for three weeks.
Będzie o wiele szybciej. I idziemy do Akademiku Dziewczyn. Sami wiecie po co. O Jesus, to będzie ciężka misja. Uwierzcie mi. Szczególnie... Chociaż nie, nie będę mówił co zobaczycie, po prostu jak to będzie wyglądało w akcji. Przy okazji zobaczę, tu niestety nie ma innej drogi chyba. Tylko tędy mogę iść.
Don't pretend you don't know it's curfew. Get going.
Tak więc nie możemy wejść frontowym wejściem, tylko musimy iść tędy. Pyk. Okej. Skubany się wspiął na chyba drugie piętro. I idziemy. Niestety nie możemy biec. Z oczywistych powodów. Co ciekawe, mamy tu też kartę do zebrania, jak widzicie. O, o tu. Pyk.
Well, all right.
Dwie z czterdziestu, jeszcze dużo do zebrania.
Hey, Angie, check this out.
What is it?
This is the picture I'm putting into the yearbook.
Czy najpierw idziemy w poshit?
And there.
Mało brakowało.
Why do you keep worrying about being fat?
Już tam na minimapce po prostu patrzę, gdzie możemy iść, a gdzie
All right, I'm being silly.
Not bad.
nie.
Other pictures.
Okay.
Możemy tu się wpakować.
Have you
I like you, Jimmy, but I pro-
So much stuff just lying around.
Najprawdopodobniej ona się tam odwróci. Jednak nie. Idziemy tu najpierw.
I can use that.
I have to go call my mom. Bye. Why are boys so confusing? I just don't get them. You can't see any
What have we here?
Spoko, jeszcze tylko ostatni kawałek.
Somebody help! There's a pervert in here! Miss Phillips. Is that Jimmy?
Everybody calm down.
What?
Tak więc musimy teraz stąd uciec.
What is that?
Najlepszą drogą będzie, według mnie, ta, którą... A nie możemy teraz wyjść tędy. God damn it. Wcześniej jakoś mogłem stąd wyjść. Niestety teraz musimy pakować się tędy.
Wild and exciting. Go to the big city with a boy.
I hear most disturbing sound.
Jak mamy stąd uciec? Tak nas wykryją momentalnie.
That boy is so exciting.
Wszystko pozamykane.
I really love bunnies.
Może jednak? Nie? I ona tu idzie. Możemy się schować, tak? Na wszelki wypadek.
Something just move in here?
O Jesus. To jest szansa.
I swear she's trying to look just like me.
Nie możemy biec, bo od razu nas znajdują wtedy.
Maybe I can make Daddy divorce her when she gets older. Why do poor people have to be so
O shit.
What's he doing in here?
I pyk, uciekamy stąd. Trzeba będzie tu sprint walnąć niezły. Miejmy nadzieję, że tym razem mi się uda. I uciekamy szybko, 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 szybko. O! Nikt nas nie ściga. To jeszcze lepiej. O, dopiero teraz nas ścigają. Zbugowaliśmy troszkę grę. Udało się. Huh.
I hope these are worth all the trouble I just went through.
Yes, thanks for this laundry. Here's some money for your troubles.
Tylko mam nadzieję, że dałeś nam... Je, trzy dychy, to rozumiem. Jakby dał nam piątaka, to bym się troszkę wkurzył. Za taką misję tylko piątaka.
Jimmy comes through again.
Czyli co, czekamy? A, godzina policyjna, czyli już mogę sobie... Po prostu idę spać.
Who's there? Come forth immediately.
Nie ścigaj mnie, już idę spać. Już idę spać. Idę spać, idę spać, idę spać. Daj mi spokój. Jesus. Myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie go. Jeżeli chcecie kolejne, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, mówcie, co uważacie o tych odcinkach, o tej serii w ogóle. Jeżeli macie pomysły na kolejne let's play, też chętnie się nad nimi zastanowię, tylko dajcie mi znać, jakie to pomysły i żegnajcie ludzie.